Cześć, tu Motorola Psychofan. W moim teście szybkości ładowania Motorola Edge30 Ultra uzyskałem wynik, który nieco odbiega od wyników, które uzyskali inni recenzenci. Pokazuję, z czego to może wynikać. Oczywiście po pierwsze używam ładowarki załączonej do zestawu. Telefon był wyłączony, więc nic na nim nie chodziło. Się ładował. Tu jest taka opcja, która nazywa się zoptymalizowane ładowanie. Jak widzicie, u mnie ona jest wyłączona. Ona ma zapobiegać przeładowywaniu baterii i sprawić, że bateria będzie dłużej utrzymywała swoje maksymalne parametry. Więc stąd mogły wynikać różnice. Pamiętajcie o tym, ja bym tą opcję włączył, polecam ją włączyć. Natomiast jeśli potrzebujecie turbo szybko naładować baterię i uzyskać wynik taki, jak ja pokazałem w swoim teście, po prostu w każdej chwili wchodzicie tutaj i ją wyłączacie. Tyle na dzisiaj, dzięki, cześć!